Odcinek i ruszamy jak zwykle na początek z krótkim podsumowaniem tego, co mamy w tej chwili w produkcji i co w najbliższym czasie pojawi się też na Waszych stołach. Po pierwsze, jeśli chodzi o premiery, to w tym momencie zostały nam już ich niedużo przed takim naszym portalowym okresem wakacyjnym, czyli tymi tygodniami w lipcu, od 20 lipca, kiedy portal to się zamyka. A dokładniej już ten czwartek drugie dno, czyli najnowszy dodatek do detektywa. Do tego mamy później, tydzień później Escape Tales Low Memory. Tu od razu informuję, że jeśli wszystko dobrze pójdzie, to pod koniec tego tygodnia będziemy wysyłać egzemplarze do osób, które kupiły u nas w sklepiku. Niestety tutaj, jak zdarzyło się jakieś opóźnienie w transporcie, to jeszcze ten towar jeszcze nie jest u nas w magazynie. Jak tylko do nas oczywiście dotrze, rozpoczniemy wysyłkę. Natomiast na dzień dzisiejszy jeszcze nie mogę w 100% powiedzieć, kiedy dokładnie to się zdarzy. Co teraz dalej mam jeszcze? Spójrzmy. W lipcu natomiast pierwszą premierą jest coś, co miało swoją przedsprzedaż w piątek, a raczej miało mieć. Mowa o Best of Portal, czyli antologii naszych najlepszych tekstów, wybraną i zredagowaną z przypisem od Wojciecha Rzadka. Przedsprzedaż ruszyła w piątek, natomiast miało się to wiązać właśnie z odwiedzinami Wojtka na planszówkowej liście przebojów. Tu niestety klątwa Ignacego dopadła nas po raz kolejny i router padł, nie udało się nadać transmisji, więc Wojtek jeszcze kiedyś nas na pewno odwiedzi, natomiast nie jesteśmy w stanie powiedzieć, kiedy dokładnie. Niemniej w tej chwili Best of Portal jest już do kupienia u nas przy sprzedaży i premiera jest na pierwszy czwartek lipca, jeśli dobrze pamiętam, to 2 lipca. Do tego w lipcu, 16 lipca dokładniej, Osadnicy poprzez historię, czyli coś, o czym powiedziałem tydzień temu, Osadnicy, dodatek kampanijny z otwartą kampanią, z nowymi rodzajami kart. W tej chwili przedsprzedaż trwa i z tego co wiem, ładnie się prezentuje, ładnie wygląda. Liczę, że jeszcze sporo Was zdąży kupić przed premierą i będzie się cieszyć podczas wakacji osadnikami. I tutaj bez zmian, jeśli chodzi o pozostałe premiery, czyli przypominam tylko, że w sierpniu, wrześniu Death May Die, Death May Die, trzymamy kciuki, żeby niedługo opuściło port. Prawdopodobnie będzie nasza pierwsza sierpniowa premiera. Oprócz tego Barrage z dodatkiem Podwodne Miasta, dodatek Terrors of London z dodatkami Mezo, Istanbul Big Box, Neuroshima Hex 3.0. Troglodyci, trochę tamtego jest zaplanowanego, pewnie coś jeszcze dojdzie, być może coś spadnie na październik, niestety tak to zwykle bywa. Ale cóż, na chwilę obecną każdy z tych projektów idzie do przodu.
Ale czasami zdarzają się lekkie czkawki produkcyjne. Teraz, co mamy przy sprzedaży tutaj? Dzisiaj zapowiadane już wcześniej Barrage. Z tego co wiem, już odpalony w sklepiku, niektórzy tam zdążyli zapoznać się z ofertą, ale tak czy siak skorzystam z okazji, żeby pokrótce o tym powiedzieć. Tylko sobie podłączę tutaj. Tak. Co my tu mamy? O, to jest ciężkie pudło. Barrage, o, to jest takie pudło, to można zobaczyć, jest naprawdę spore. Ono jest w tej chwili wypchane po brzegi komponentami, gdyż jest razem z dodatkiem. Nie będę tego wyciągał wszystkiego, natomiast chcę podkreślić, jak dobrze ta gra wygląda, mimo że to nie jest kickstarterowa edycja. To jest, jakby powiedzieć, taki plus tych wersji, plus Kickstartera, że często odblokowuje tam też dodatkowe cele dla tych wersji później sklepowych i one jakby dzięki temu wyglądają po prostu lepiej niż te klasyczne. Czyli mamy tutaj lakier na planszy, mamy grube, ładne plansze, jest mnóstwo drewienek, coś co nas zachwyciło, jak pierwszy raz graliśmy. Mamy różne kształty budynków dla każdej frakcji. To robi wrażenie. Do tego mamy jeszcze mnóstwo tektury, mnóstwo instrukcji, więc naprawdę cena nie jest mała, ale tu wiadomo, za co się płaci. Tu nie ma wątpliwości, że jest to dla mnie jedno z najlepszych i lepiej wydanych euro, a takich nie kickstarterowych to nie wiem, czy nie najlepiej wydane. O pokrótce o samej grze parę słów. Od razu powiem, że nie jestem tutaj w żadnym mierze obiektywny. Gra mi się bardzo podoba, jest to dla mnie, ja uwielbiam ciężkie euro, jest to prawdopodobnie no, z najlepszych, jeśli nie najlepsze euro, które wyszło w zeszłym roku. Wcielamy się tutaj w, nazwijmy to, dyrektora wykonawczego firmy i musimy przechytrzyć naszą konkurencję, wyprodukować jak największą ilość energii, spełnić kontrakty, czyli tak naprawdę zdobyć punkty zwycięstwa. Co jest wyjątkowo w tej grze, jest tutaj parę fajnych cech. Jeśli ktoś grał w Terra Mysticę, to znajdzie tu parę rzeczy, które są zbieżne. Mianowicie, podobnie jak w Terra Mystice, mamy na dzień dobry układ paru komponentów, który nam wyznacza później jakby rozgrywkę i nasze możliwości. Czyli mamy planszę spółki, jedną z czterech, które różnią się między sobą układem bonusów, co jest bardzo ważne, i oprócz tego mają, każdy z nich ma specjalny bonus produkcyjny, więc unikatowy tylko dla siebie. Do tego dołączamy dyrektora wykonawczego właśnie, naszą jakby personifikację, która też ma jakąś specjalną zdolność. Z tych kombinacji wybieramy na początku gry coś i będziemy sobie przez całą grę wykorzystali ich zdolności, żeby po prostu wygrać wszystko. W samej grze musimy produkować energię, budując najpierw tamy. Tamy trzeba budować, budujemy je wysoko na wzgórzach albo coraz niżej, aż do równin. Trik polega na tym, że Woda spływa z góry, ze źródeł, to oczywiste. I spływając trafia najpierw na te tamy, które są położone najwyżej. Tam właściciel danej tamy może wykorzystać tę wodę, żeby produkować energię. Natomiast po produkcji tej energii ta woda spływa w dół, do kolejnych tam. Więc ci gracze, którzy budują niżej, budują taniej, ale tą wodę otrzymają później. Więc to jest jeden taki ciekawy element mechaniki. Drugie, co ważniejsze w tym spływie jest to, że kiedy woda spływa, to spływa takim naturalnym korytem rzeki, ale podczas produkcji ona przechodzi przez elektrownię i przez kanały, które budują gracze. I w tym momencie, w trakcie takiej produkcji, ona może zmienić te koryto. Więc może być tak, że ktoś na początku gry sobie zbuduje tutaj plan, będzie miał, tutaj będę ściągał wodę z tej rzeki, a tutaj się okazuje, że nagle ta woda zacznie przepływać do innej rzeki, ponieważ któryś gracz wybuduje wyżej tamę. Więc poziom interakcji i baczenia na tego, co robią inni gracze, jest naprawdę duży jak na euro, jeden z większych, który widziałem. Jednocześnie nie jest taka perfidna, tam ta woda nadal gdzieś, jakby to powiedzieć, płynie, czyli jak zręczny gracz potrafi czekać, wykorzystać, po prostu trzeba uważać na każdym kroku i umiejętnie korzystać z tych zasobów, które się ma. Drugą ciekawą cechą jest mechanika samej budowy, bo sama gra to worker placement, rozstawiamy swoich inżynierów i wykonujemy różne akcje, ale jedną z kluczowych akcji jest budowa budynków na planszy i budujemy ją za pomocą takiego koła budowy. Wrzucamy tutaj specjalną kafel technologii produkcji, do tego wrzucamy koparki albo betoniarki, które są wymagane do produkcji danego elementu. I następnie będziemy z każdą kolejną budową, te koło się obraca, więc kiedyś, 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 są też możliwości przyspieszenia tego, te elementy wykonają pełny obrót i one do nas wrócą. Czyli tak jakby to jest taka inwestycja, jakby nie, teoretycznie nie płacimy za te elementy, ale w praktyce pozbawiamy się dostępu przez jakiś czas do naszych zasobów, więc trzeba planować, kiedy one do nas wrócą, kiedy będziemy mogli wykorzystać kolejną budowę. Znów kawałek fajnego planowania. I jeszcze na koniec dodam jeszcze taki ciekawy patent. Do tego całego do budowy i produkcji energii musimy tworzyć takie systemy elektrowni, tamy, kanału, czyli różnych budynków. Więc teoretycznie najbardziej nam się opłaca właśnie budować takie różne budynki i dać do przodu. Ale tak sprytnie to skonstruowali, że na planszy gracza dodatkowe bonusy, które otrzymujemy na początku rundy, odsłaniają się, kiedy produkujemy kolejny ten sam budynek. Więc tutaj znów trzeba kombinować, czy chcę najpierw budować budynki, które może mi się teraz nie przydadzą, ale dostanę z nich jakiś bonus już teraz. Generalnie dużo mikrozarządzania takiego, bo musimy gospodarować zręcznie tymi zasobami, które mamy, ale połączone z dalekosiężnym planowaniem, bo musimy od razu się zastanowić, gdzie będziemy budować nasze tamy, gdzie budujemy nasze elektrownie, jak to ma wyglądać. To jest tak Pokrótce mniej więcej, jak ta gra, na czym ta gra polega. To i mówię o samej podstawce tylko. Natomiast oprócz tego możecie także zapatrzyć się w dodatek. Dodatek daje nam kolejną, piątą spółkę, czyli piątą planszę do wykorzystania. Nie pozwala na grę pięciu graczy, ale myślę, że ta gra naprawdę potrafi zająć dużo czasu. Choć mam wrażenie, że większość z nich to jest po prostu odnalezienie się w grze. Gdy już raz znamy zasady, które są dosyć skomplikowane, ale z drugiej strony, jakby to powiedzieć, logiczne. Czyli nie jest tak, że nie jest to taka totalna abstrakcja. To wszystko ma sens. Woda spływa tędy, jeśli ktoś produkuje, to przepuszczają wodę tutaj, stawiają budynek. Te budynki też są takie, nie są to jakieś wydumane konstrukcje, to wszystko ma tam sens, więc generalnie gracze raczej po pierwszej rundzie gry się już spokojnie odnawali w ciągu dalszym. Więc tutaj większy problem nie było. Sama instrukcja też jest bardzo dobrze napisana, więc myślę, że spokojnie dacie sobie z tym radę. Więc mamy tutaj kolejną planszę spółki. Mamy tutaj specjalny rodzaj zleceń, gdzie musimy odrzucić część naszych komponentów, wysyłamy nasze betoniarki i dostajemy jakieś specjalne, mocne bonusy. Mamy prywatne inwestycje, czyli rodzaj takich budynków jakby pobocznych, które dają nam tylko nam dostęp do akcji. Więc dużo, dużo nowego dobra dla mnie. Zarówno gra i podstawki, jak i z dodatkiem są bardzo fajne. Podstawka już ma sporo elementów do ogarnięcia, ale wierzę, że jeśli poznacie dodatek, to będziecie chcieli grać tylko z nim. Ja przynajmniej już pierwszą partię grałem swoją z dodatkiem i grało się bardzo dobrze, da się to wszystko ogarnąć. Więc od dzisiaj baraż u nas w przesprzedaży, nakład mały, bo gra sama w sobie mimo wszystko ciężka i ciężko powiedzieć, czy będzie dodruk, tak od razu mówię. To znaczy, jeśli będzie, na pewno nie jest, na pewno u nas mogliśmy w ogóle przystąpić do tego druku i drukować mniejszą liczbę, dzięki temu, że był druk międzynarodowy. Ta gra jest tak bogato wykonana, że inaczej nie byłoby to możliwe. Więc jeśli będzie kiedyś dodruk międzynarodowy, to oczywiście możemy się spróbować pod niego podłączyć i dodrukować. Natomiast nikt nam takiej gwarancji na dzisiejszy nie da, więc jeśli ktoś chce kupić, to raczej polecam teraz, chyba że później z drugiej ręki. Z takich rzeczy, które jeszcze mam wam do pokazania i tego, co przez sprzedaż jeszcze trwa, to dosłownie dzisiaj świeżutkie wylądowało nas pudło. O, <laughs> nie mieści się w ekranie. Istanbul Big Box, prawdziwy Big Box. Znów mnóstwo komponentów. Jest to faktycznie to wszystko, co było w dodatkach, wydane wszystko w ładnym pudle. Mamy tej tektury tutaj, jakby ktoś chciał zobaczyć, ile tam faktycznie było.
Sporo. 3, 6, 9, bodajże 12 składek. Do tego oczywiście wszystkie drewienka, wszystkie karty, rubiny, czyli faktycznie Istanbul w całości, taki jaki był na rynku, dostępny też teraz przy sprzedaży z premierą w sierpniu, ewentualnie wrześniu, zobaczymy. Niemniej tak się oto prezentuje duże, duże, piękne pudło z kawałem bardzo fajnej, średnio ciężkiej gry euro. Co tu jeszcze ciekawego mam dzisiaj do przekazania? Teraz możemy przejść, i przy sprzedaży kolejnych. Drugie dno oczywiście nadal, jeśli ktoś by chciał dokupić razem z zdjęciami u nas, to zapraszamy, wysyłamy oczywiście niezmiennie do dnia premiery. Trwa przedsprzedaż na Last Aurorę, czyli grę w klimacie Neuroshima Hex o wyścigu do tytułowego okrętu próby ucieczki z lodowatej północy w czasie zimy postnuklearnej. Troglodyci również tutaj, jak zwykle fani Hexa dopisują i kupują tego dużo, dużo, dużo. Co nas niezmiennie cieszy i zapowiada się, że to na pewno nie będzie ostatnia armia. Kolejna już gdzieś tam jest opracowywana. I tak, i to wymienię już wszystkie tytuły, które w tej chwili są w sprzedaży. Teraz pytania. Henio pyta, kiedy przedsprzedaż biletów na Portalkon 2021. <laughs> Jeszcze nie teraz. Tak naprawdę myślę, że zobaczymy, co się będzie działo na jesieni. Wiele osób wieszczy tutaj, że wróci do nas epidemia, chociaż tak naprawdę w Polsce to jeszcze nie wyszła, ale że będzie gorzej, zobaczymy. Na pewno to może wpływać na decyzję i będziemy czekać pewnie do września, października, żeby sprawdzić, jak to wszystko będzie rozwijać i czy możemy w końcu bezpiecznie zorganizować dużą imprezę. A taki niewątpliwie będzie kolejny Portalkon. Henio także pyta o Race'a i dodatki. Race w tej chwili uruchamiam druk międzynarodowy i właśnie dogadujemy szczegóły, żeby się pod niego podpiąć. Na razie o dodatkach jeszcze nie mam pewnych informacji. Patrycja natomiast pyta o skrzynię skarbów do Robinsona Crusoe, czy będzie zawierała pakiet przedsprzedażowy do Mystery Days. Na chwilę obecną podam to jeszcze po dyskusji, ale oryginalna decyzja była taka, że nie, ponieważ są to dodatki, które są do odrębnej gry, a nie do podstawki i w tym momencie nie ma to za bardzo chyba sensu. Michał pyta o nowe dodatki do Zombicide'a z wszystkich linii. Tutaj jeszcze kończymy w tej chwili rozmowy. Na razie Nobles for the Wicked jest jeszcze potwierdzony, natomiast do innych dodatków, które mamy do druki lub nowe, tam będzie raczej druk mniejszy i w tej chwili Kulmini sprawdza partnerów, czy inni partnerzy byliby skłonni dołączyć, żeby razem wydrukować to w sensownej cenie.
Jacek pyta o nowe gry. Tradycyjnie nie wypowiadam się na temat nowych tytułów. Wojciech pyta o wznowienie pozostałych dodatków do Neuroshimy. I tutaj dobre pytanie, bo gdzieś tutaj wcześniej umknęła ta informacja, a mianowicie w tej chwili w sklepiku można skupić już trzy dodatki do Neuroshimy dla mistrza gry, natomiast już w tej chwili, tak, a to do tego jeszcze świeżutko Krew i Rdze obie części oraz Ruiny, czyli zestaw dodatków dla mistrzów gry pod kątem tworzenia nowych przygód. Kolejne w tej serii, tutaj decyzja już zapadła, będą tak zwane Nation Booki, czyli Miami i Nowy Jork, z tego co pamiętam, czyli konkretny opis już z mięsem, że tak powiem, dużych, dużych aglomeracji pod kątem to już jest atrakcyjne zarówno dla mistrzów gry, jak i dla graczy, żeby poznać tam mocniej, bliżej dany rejon Stanów. I kolejne dodatki będą w planach, ale tutaj już nie ma tak dokładnych dat. Robimy to step by step, kiedy jeden ruszy na półki, drugi jest w druku i trzecim gdzieś tam będziemy powoli pracować. Ale niemniej się powinny ukazać wszystkie, o ile tylko nie będzie problemu z plikami. Marek pyta o dodatki do The Others. W zeszłym tygodniu przez długi weekend nie miałem możliwości do pogadania bliżej z Kulmini, więc zaraz dzisiaj w poniedziałek wysłałem formalne zapytanie dopytanie się o, przepraszam, wysłałem zapytanie o Skype Calla i żeby tam w końcu wyjaśnić ten temat, bo ta mailowe wymiana się informacjami trwa, trwa, a niestety efektów za bardzo na razie nie ma. Marek pyta, czy impreza z okazji roku Molocha aktualna. To znaczy, jeśli mowa o tej dużej, która miała się odbyć, to już dawno ją odwołaliśmy. Jest przeniesiona na nowy rok. Na pewno coś tam z okazji 5 września będziemy organizować, ale jeśli chodzi o tą taką zjazd fanów i świętowanie wspólne w jednej lokacji, to nie, to w tym roku się ono nie odbędzie. Paweł pyta o kolejną rzecz, jeśli chodzi o dwa tytuły, to na chwilę obecną nie wypowiadam się niezmiennie. I podobnie Wojciech, czy wydawamy, to chociaż tu mogę powiedzieć, że na 100% Court of the Dead nie będziemy wydać po polsku. A propos planszowego Bloodborne'a, to oczywiście jesteśmy zainteresowani, niemniej żadnych dat jeszcze nie wiemy. Ja tylko mogę powiedzieć, że udało mi się na takim mocno prototypie wydrukowanym Print and Play liznąć troszeczkę planszowego Bloodborne'a i prezentuje się wybornie. Ale jeśli chodzi o dokładne terminy, ceny i tak dalej, to jeszcze za wcześnie. I ostatnie pytanie, Kacper z Facebooka. Kacper pyta, kiedy wyjdzie dodatek Barbarzyńcy do Królestw Północy. Barbarzyńcy powinni się ukazać w Teraz między trzecim a czwartym kwartałem. Jeszcze nie mam dokładnej daty premiery. Czy będzie darmowy content dodawany w ramach akcji do tej gry? Nie, nie już w tej chwili, przynajmniej o ile wiem, nie jest taki planowany. Dobrze, i ostatnie jest powtórzenie, tylko że o root dodatki jeszcze w tej chwili nie mamy w tej chwili nowych informacji od Leder Games, czekamy. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o to, co zdarzyło się u nas i co miałem ja do przekazania, a teraz sprawdźmy, o co pytacie. Migwit pyta, czy plastikowe koła do baraż będzie można dokupić osobno. Z tego co wiem, powinna być taka możliwość. Grzegorz pyta, że New Frontiers nie mieści na moim regale. Potwierdzam, powoli jest coraz więcej takich gier, które faktycznie nie mieszczą się nigdzie. U mnie takim jest Mage Knight i właśnie New Frontiers. Jest to <laughs> pewien rodzaj problem, ale tu niestety nic nie możemy na to poradzić. Karol pyta, co z Eon's Legacy. Eon's Legacy w tej chwili u nas jest, rusza z tłumaczeniem i działamy. I działamy sobie tutaj, kalkulujemy różne możliwości produkcyjne. Chcemy Was tutaj też troszeczkę zaskoczyć przy tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. King's Dilemma i Terror London. King's Dilemma to nie jest nasz... Aha, rozumiem. To Grzegorz planuje kupić, rozumiem. Terrors of London już teraz. Terrors of London w produkcji. Dodruk Rising Suns oraz Blood Rage, więc dodruk Blood Rage powinien być właśnie w okolicach sierpnia u nas. Jeśli chodzi o druk Rising Sun, my z naszej strony daliśmy zielone światło do Kulmini i powinien ten dodatek przed końcem roku do nas dotrzeć, dodruk, przepraszam, Rising Sun z dodatkami. Tutaj dużo dyskusji na takiej czatowej. Kamil pyta, kiedy można się spodziewać Zombicide Wars for the Wicked? No, zdecydowanie ostatni kwartał, później październik, może listopad. Natomiast jest tak, dodatki pytamy, z tego co wiem na liście dodatków jest parę special guestów, ale tak jak mówiłem wcześniej, tam potrzebni są inni partnerzy, żeby się dołączyć, więc ciężko mi w tej chwili tutaj coś powiedzieć wprost i z pewnością, że wyjdzie. Morksim pyta o nowe dodatki do Chaos Północy. Na chwilę obecną barbarzyńcy są w drodze. I kolejny jest można, jak się można spodziewać, gdzieś tam prace dopiero ruszą, Egipt. Tyle można powiedzieć. Tak tajemniczo, mniej tajemniczo można się domyślić, że o to chodziło. Kończąc taki jakby cykl odwiedzania tych wszystkich frakcji z podstawki.
Major Bień pyta, czy są wieści z frontu Strongholds MD druga edycja. Na chwilę obecną udało się zlikwidować problem kart, gdyż ostatni sample nie był dla nas wystarczający. Na szczęście nowy był już ok. I tutaj zwolniliśmy to do druku, a dosłownie w tej chwili w piątek do nas ma dotrzeć finalna poprawiona wypraska plastikowa do ostatecznego akceptu, ale niestety jak w piątek, jak wiadomo, firma była prawie że zamknięta i kurier się odbił od drzwi. Dzisiaj będziemy ją sobie oglądać. NHK pyta, jaki jest status produkcji Last Aurory i Troglodytów. Last Aurora jest w druku, a Troglodyci są prawie że gotowi, z tym, że oni oczywiście czekają na premierę 5 września i na wysyłkę do Stanów, więc tak, tutaj jest premiera niezagrożona i bardzo bezpieczna. NHK, jeśli chodzi o to, co było zmienione w Last Aurora oprócz nazwy, odpowiadałem na to w zeszłym tygodniu, polecam obejrzeć odcinek. Jeśli mowa o Race for the Galaxy, to na chwilę obecną czekamy na Ark 1 i dopiero po wynikach sprzedaży będziemy dyskutować i myśleć o Ark 2, Ark 3. Z tego co wiem, że to na razie nie ma tutaj, nie ma tematu. My nie jesteśmy w stanie przez rok jeszcze dostać plików do dodatków pierwszych, to ciężko nam tutaj myśleć o kolejnych. Glany pyta, kiedy wysyłka Escape TS razem z drugim dnem. Zamówiłam. No cóż, będzie już na dniach, ale liczymy bardzo, żeby na weekend podocierały te paczki, ale czy się uda, nie wiemy, bo sporo tych Escapes zamówiliście. A Przemek mówi o głosach Windowsowych w tle. To jest ciekawa wersja, ciekawy wątek, bo u mnie się faktycznie nie pojawiają, ale może być tak, że gdzieś to jednak zbiera, natomiast nie słychać tego na zewnątrz. Sprawdzę sobie w wolnej chwili. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Michael pyta, kiedy będzie Skrzynia Skarbów. Skrzynia Skarbów ma mieć premierę w okolicach przełożonego Essen, czyli mówimy o końcówce października. A Mystic Vale, w Mystic Vale w tej chwili jeszcze druk nie ruszył. Tam jest seria, druga fala poprawek zamówionych przez drukarnię i wydawcę. To są drobiazgi, no ale nie mniej ważne, związane tam z takimi rzeczami jak adresy, taki legal stuff tak zwany, gdzie jak się okazało, od momentu produkcji Mystic Vale'a firma AG miała trzy różne adresy i musimy teraz je wszystkie ładnie korygować na zgodność.
Martin L. pyta, Death May Die z jakimi dodatkami w planach? Tu już mogę powiedzieć, że Death May Die, gdy wyjdzie w sierpniu, to przypominam tylko, że razem ukaże się z dodatkami Czarna Koza z lasu oraz Yog-Sothoth. Natomiast w tej chwili tłumaczymy i bardzo chcemy, żeby jeszcze w tym roku udało się z drugim sezonem. Tutaj jeszcze gwarancji nie ma, ale na pewno pracujemy i na pewno też się ukaże. Patrząc już teraz, jakim zainteresowaniem cieszy się jeszcze przed premierą podstawka. Sebastian pyta, czy data premiery Lost of London jest bardziej sierpień czy wrzesień. Na chwilę obecną bardziej wrzesień, bym powiedział. I pięknie. Mamy 14:29. Jeszcze sprawdzę sobie, czy coś tam u mnie się pojawiło. Czy jeszcze coś tutaj do przekazania mam wam. Tradycyjnie mogę powiedzieć na zakończenie, że w środę mamy kolejną audycję dwóch pionków. W czwartek kolejny. Muszę sprawdzić, ile tam już tego zostało jeszcze tych audycji recast nagranych z okazji dziesięciolecia portalu. I w piątek odpukać kolejna planszowa lista przebojów. Tutaj dziś wieczorem, przypominam wam, powinno być takie krótkie podsumowanie waszego głosowania, żebyście mogli spokojnie głosować na kolejną już listę. W zeszły piątek się nie udało, ale dzisiaj Ignacy to wynagrodzi. Co prawda materiał będzie krótszy niż zwykle, z racji tego, że wskakuje niespodziewanie w terminarz, ale będzie. Bądźcie czujni i śledźcie nasz kanał YouTube. Tak, i tu co jeszcze mamy ciekawego? Chyba w tej chwili wszystko, więc jeśli nie ma tutaj kolejnych pytań, to tylko powiem, że długi weekend za nami, niedługo sezon urlopowy, ja spędziłem go mocno planszówkowo, jak się okazało. Udało mi się nadrobić parę zaległości, ale czyli w końcu zagrałem w Tapestry, w końcu zagrałem w o, tak uciekło, Tiny Towns. Do tego oczywiście takie klasyki jak Decrypto i parę innych lżejszych tytułów, ale także wcześniejszego wpadło raz czy dwa, łącznie właśnie z Bloodborne. Więc mam nadzieję, że u Was też było bardzo fajnie i że gry portalu też się pojawiały na stole, choć za powoli wakacje i sezon być może nie sprzyja, choć z drugiej strony koronawirus sprawia, że jakby więcej czasu człowiek spędza w domu, nawet teraz po tym gorąco. Tutaj pytania o Tapestry. Tapestry generalnie fajna gra za niefajną cenę, tak mogę powiedzieć. Bardzo chętnie zagram u kolegi, ale nie planowałbym kupić.
Natomiast Matt pyta, czy jakaś jeszcze boba w tym roku jest szykowana. Szczerze mówiąc, może jakiś tytuł się jeszcze pojawi w tym roku, ale cóż, to w swoim czasie. To w swoim czasie. Natomiast faktycznie dostaliśmy taką ofertę pod tytułem macie miesiąc, żeby przygotować się i puścić do druku, bo później nie wiadomo, kiedy będzie druk. No i czasem z takiej oferty grzech nie skorzystać. NHK Big Box, no ruszymy, to temat szerszy, który jeszcze poruszymy, ale nie dziś. Dziękuję bardzo wszystkim i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, hej!